No cześć, tutaj Maciej Bienert. Właśnie czekam na samochód z Drutexu. O, właśnie przyjechał. Ej, tu chodzi o całą reklamację. Zaraz chłopakowi pokażę, żeby tutaj podjechał do przodu. Czekaj, bo tutaj, żeby żona by musiała tutaj naszym jednym samochodem wyjechać. To są nasze reklamy. I tam też. Powiem właśnie koledze, żeby podjechał tutaj. O, samochód się zapalił. Tak, chodzi o to, że dzisiaj będzie realizowana ta reklamacja. Pierwsza reklamacja będzie, prawdopodobnie, no, uda się wszystko pozytywnie. Na pewno. Właśnie tu podjeżdża samochód. Znaczy profesjonalnie to wszystko wygląda w tej firmie. Polecam z jednej strony. O, tak na przykład wygląda samochód. I on sobie będzie tutaj musiał jakąś tyłem wjechać. I będziemy wymieniać w tym oknie jedną szybę, która pękła z niewiadomych przyczyn. Także damy radę, żeby to ogarnąć na 100%. Teraz właśnie pokazuję, jak się wymienia szybę. To dosyć sprawnie idzie. Właśnie cieszy mnie, że właśnie to jest taka firma, na którą można liczyć, że jest profesjonalna. O, nawet telefony. Dobra, to już może ściszymy. Czekaj. O, tak wygląda właśnie ta szyba, która pękła. No, to nie wiem, czy to będzie widać, ale no tutaj właśnie jakiś odprysk dostała i pękła, a tu jest nie, a tu jest ta nowa szyba.
Dobra, fajnie.
No to jest właśnie taka duża zaleta, nie? Współpracy właśnie z Drutexem, że ktoś przyjedzie w razie reklamacji, nie unika, tylko przyjedzie po prostu i to wymieni, jak jest jakiś uszkodzony element. A tutaj no nie była w ogóle nasza wina, nasza, bo to jeszcze było ode mnie dwóch pracowników, dwóch jakichś innych od tej pani, którzy robili też zupełnie coś innego w łazience i ta pani. No i wszyscy byli jakby ci panowie w łazience, ta pani w jednym pomieszczeniu, my w drugim. A tu nagle trzaski. Stało się. Tak wygląda stara szyba. Co można z nią zrobić?
Na Allegro sprzedać? Chce ktoś kupić? <laughs> Sprzedamy, co?
A już tylko ci kurde.
1000 zł cena wywoławcza?
Tak.
Ta szyba słynna.
A może to na razie.
No właśnie, no to jest ta szyba właśnie, ale leżąca. Już będzie kładziona do trumny i ten. I potem... No to jest właśnie druga szyba. Szyba była transportowana w ramie. Że nawet taką ramę zrobili, nie? To jest super, nie?
Czy bezpiecznie.
No bezpiecznie w sensie transportu. I fajnie. I się bardzo z tego cieszę. Szyba zaraz będzie włożona. Teraz już będę mógł normalnie z czystym sumieniem rachunek wystawić, bo tak dotąd jeszcze tego nie zrobiłem. No to wstyd by było. Tym bardziej, że chcemy tutaj dopiero tą markę rozwijamy. Chcemy ją budować, <laughs> a tu taki ząg. Ale to fajnie. Cieszę się, że to tak szybko i sprawnie idzie. Zobaczymy. Na razie cała impreza trwa niecałe 3 minuty. A wiesz, jak myśmy w ogóle planowali to zrobić? Zupełnie nie tak, jak ty to robisz. Myśmy planowali wybić tamtą szybę w cholerę i tą jakoś wtedy kombinować ze wstawieniem, ale to dobrze, że jednak <laughs> przyjechał ktoś, kto się na tym lepiej zna.
Mhm.
No. Potrójna szyba, tak jak tamta, z ładnym szprosem w tym samym miejscu. Mam nadzieję. <laughs>
Zaraz przymierzymy.
Przymierzymy, to będzie widać. Tu właśnie teraz nie ma szyby. Takie okno bez szyby jest. Nowoczesne okno. A i te plastiki muszą tam być, nie?
Tak.
Czy jakoś się wklei na gumę do żucia albo na coś? Może gumę? <laughs>
Wiesz.
Mhm. No tak to wygląda.
Deswegen habe ich mich entschieden, halt besser so eine Leistung, weil selber, ich habe deswegen, ich lerne auch. Ich will das auch andere Mitarbeiter zeigen, wie das halt geht, weil ich wusste gar nicht, dass das so schnell auch gehen kann.
Ja, genau.
Und ustawiać nie trzeba, co tego okna, nie? Aha.
No, po wymianie szybki to zawsze ten trzeba zerknąć, bo...
Aha. Deswegen kann das einstellen. Also nach dem Scheibe wechseln, muss ja auch schauen. Ja? Aber sonst sind die Werkzeuge zum Einstellen, ist ja gar kein Problem. Ich habe extra noch so eine Rahmen gebaut, falls.
Ach so, zum Ausprobieren.
Zu ausprobieren, falls, wenn das nicht funktioniert. Ja? Und so haben wir jetzt ganze Flügel halt. Voll.
Mhm.
Mhm. Wezmę?
No,
Wygląda tutaj ta ramka. Długo już pracujesz w Druteksie?
5 lat będzie. 5 lat.
Ła, jako serwisant?
No to serwisem 3 lata.
Aha, no to widzisz, to już masz.
Trzeci roczek idzie, no jeszcze nie ma pełnych, no ale trzeci roczek idzie.
Mhm. No, duże pojęcie macie, nie? To jest właśnie to, że się z taką dużą firmą współpracować, to jest bardzo fajnie, nie? Teraz będziemy tutaj tą markę właśnie rozbudowywać. Robimy taki sklep teraz. Jutro właściwie mam spotkanie. Morgen habe ich also wegen Fenstergeschäft auch eine Treff mit eine Planungsbüro um 8, um 9. Ja, also dann sind auch ja wieder neue, neue Chancen. Boom! <laughs> Ja, muss man einstellen. Aż tyle?
O, tak pośrodkować
A.
szydełko.
Ach so, dass das an der Einstellung liegt, wenn das bricht.
Aha. Ja, ja.
Ah ja.
Kann auch sein. Kann auch sein. Kann auch sein. Mhm. Ein bisschen höher. Oh, sehen Sie? Da oben. Das geht ja hoch.
Ach so, ja. Na, wenn das vielleicht irgendwie verdreht oder was.
Das gerade ist, ne? Jetzt ist. Mhm. Ne, das einstellen kann ich auch schon.
Aha.
Plus nicht so schnell, so gut wie <laughs> aber schon.
I po operacji.
Po operacji. Trwało 7 minut. 7 minut 30 sekund. Świetnie. Kurczę, jesteśmy dobrzy. No znowu jesteśmy najlepsi. Udowodniliśmy to, że jesteśmy najlepsi. Tak wyglądała reklamacja w wykonaniu Druteksu. Super, świetnie, profesjonalnie, gratulacje.